Witam na kolejnej lekcji. Dzisiaj znowu słownictwo związane z podróżowaniem oraz kilka zwrotów. Ćwiczymy pytania i odpowiedzi. Zapraszam. Przenieśmy się na lotnisko. Na początek słówka check in jako odprawa, miejsce, ale też można kojarzyć jako czasownik poddawać się odprawie. Departure lounge to jest hala odlotów, coś jak poczekalnia. Gate, brama, bramka, wejście na lotnisku. A duty free shop, sklep bezcłowy. A gift shop, sklep z pamiątkami. Uwaga, angielski brytyjski a gift to jest prezent, natomiast w amerykańskim angielskim na prezent można po prostu powiedzieć present. A boarding pass, karta pokładowa. Departure, wylot. Arrival, przylot, ale oczywiście też odjazd, przyjazd, więc łatwo użyć do różnych środków transportu. What is the arrival time? What is the departure time? I jeszcze boarding, wejście na pokład. I D, skrót od identification, dowód osobisty. A passenger, pasażer. Expired, sam przymiotnik tutaj dam, expired, czyli taki, który stracił ważność. I jeszcze kilka takich form przymiotnikowych, to tak jak na lekcji z and, but, because. Tam było stressed, relaxed, tak więc można to kojarzyć jako przymiotniki lub, bo to są przymiotniki pochodzące od czasowników, jako formy odczasownikowe w pewien sposób odmienione. Dla nas, ponieważ korzystamy z czasownika to be, będzie łatwiej pamiętać, że to są przymiotniki. To zobaczmy. Be cancelled, cancelled, odwołany, anulowany. A opóźniony delayed, ale tylko środek transportu. Jeżeli my jesteśmy spóźnieni, to mówimy I am late. O sobie nie mówimy delayed, tylko o środkach transportu.
Przejdźmy do pytań o drogę oraz odpowiadania, jak dokądś dojść. Skorzystamy z pytania, które już pojawiło się nam na poprzednich zajęciach. Excuse me, where is check-in? Oraz dwa słowa, prawo, right i lewo, left. Więc jeżeli chcemy powiedzieć, że coś się znajduje, jest na prawo, powiemy it is on the right. A jeżeli na lewo, to it is on the left. Jeżeli chcemy powiedzieć, że to jest któryś zakręt albo zjazd, użyjemy słowa turning oraz liczebników porządkowych. To było przy miesiącach first, second, third i potem fourth i podobnie. Uwaga, czytam całe zdanie. It is first turning on the left, czyli to jest lub będzie pierwszy zakręt na lewo, tak jakby za tym pierwszym zakrętem. W takim razie teraz Wy spróbujcie przetłumaczyć to, co się tutaj pojawia. Za tym slajdem będzie slajd z odpowiedziami. Ja je również przeczytam. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej czasu, proszę pamiętać, aby zatrzymać sobie materiał wideo. Odpowiedź. Is the departure lounge on the left? No, it isn't. I tu można skończyć. Jeszcze cała odpowiedź jakby coś. No, it isn't. It isn't on the left. The departure lounge is on the right. Odpowiedź. Is it my gate? No, it isn't. Your gate is the second on the left. Odpowiedź. Where is a lub the duty-free shop? Ale w odpowiedzi tylko the duty-free shop is behind the check-in.
Jak mam nadzieję pamiętacie z poprzednich lekcji, a używamy wtedy, kiedy dana rzecz jest nieznana dla naszych rozmówców. Mówimy o niej po raz pierwszy, nie chodzi o żadną konkretną, jest nam obojętne jakiś, jakaś. Natomiast the stosujemy wtedy, kiedy rozmówcy znają, wiedzą, o co chodzi, lub ta rzecz może być jedyna, tak jak na takim lotnisku jest jeden taki sklep bezcłowy. Zobaczmy w takim razie na drugi zestaw zdań poniżej i już czytam. Where is a lub znowu the gift shop? The gift shop is next to the duty free shop. Odpowiedź. What time is the departure? Your plane is delayed, sir. Sir to jest tak bardzo uprzejmie zwrócenie się do kogoś, na przykład do prezydenta. To możemy kojarzyć z seriali amerykańskich, ale też do kogoś na wyższym stanowisku. I ostatnie zdanie z tych trzech. Is it your boarding pass? Odpowiedź. Is it your I D? I am sorry, but it is expired. Lub I am sorry, but your I D is expired. Odpowiedź. There are twelve passengers, so the plane is cancelled. Odpowiedź. It is my plane. The plane is from London to Berlin. The plane lub the departure time is at a quarter past eleven lub eleven fifteen, and the arrival time is at a quarter past twelve lub twelve fifteen. The plane isn't delayed. The plane is on time.
Lekko pomogę, pamiętajcie o użyciu czasownika to be, coś, czego uczyliśmy się także na lekcji numer dwa. A jeżeli chodzi o minutę, bo był zegar, ale nie było odróżnienia godzina, minuta, jedna to a minute, minute. Pamiętajcie, że może być liczba mnoga oczywiście. Odpowiedź. It was my plane. I was late. I was late two minutes. I tym ostatnim ćwiczeniem dochodzimy do końca dzisiejszej lekcji. Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy brali w niej udział. Jeżeli zajęcia się podobały, bardzo proszę o polubienie i udostępnienie materiału dalej, a my widzimy się już na kolejnych lekcjach. Bye bye, students!